Zbadamy. Byliśmy święcie przekonani, że to Słownie. Siemano wszystkim, jedziemy właśnie do miejscowości Międzyrzec Podlaski na zawody organizowane przez Konrada Karwata w siłowni, teraz żeby nie pomylić, Real Gym? Real Gym. Real Gym. Także zbadamy siłownię, zbadamy sprzęt, a przede wszystkim zbadamy siebie, swoją moc, bo ponoć ma być konkurencja w wyciskaniu, czyli w flagowej konkurencji El Melona, oraz dodatkowo ma przyjechać betonowy Tomek, którego chyba nie muszę nikomu przedstawiać, i troszkę posiłujemy się na rękę. Tomek Betonek? Tomek Betonek. Pozdrowienia dla Tomka Betonka. I zobaczymy, czy tam naprawdę drzemie beton. A wydaje mi się, że drzemie, bo kiedyś już miałem okazję. Także lecimy. Kierunek jeszcze sto dwanaście kilometrów przed nami, pędzimy. Niestety okazało się, że zawody są o czternastej. Byliśmy święcie przekonani, że o dziesiątej. Dlatego postanowiliśmy się rozerwać i jak widać rozgrzewka w postaci wiosłowania na Zalewie Międzyrzeckim. Płyniemy sobie łajbą przed zawodami. My właśnie dojechaliśmy, także idziemy zebrać graty i zobaczymy, co w trawie piszczy. Ja już widzę mojego faworyta na dzisiejsze zmagania. Idziemy najpierw tam zbadać. Idziemy do faworyta na razie. Tak jak mówił, tak zrobił. Wjeżdżamy na zjeżdżalnię. Woo! I idziemy teraz sprawdzać siłkę. U, trochę to waży, no nie chce mi się tego dźwigać. Siemano wszystkim. Dobra, to chyba wjeżdżamy do środka po prostu. No dobra, co tu sprawdzimy? Coś byśmy tu zobaczyli. Może idziemy jakieś sławne osoby pozaczepiać. Znacie pana? Łomot. To jest łomot. To jest właśnie łomot. Dobra ksywa. Dobra, jak mam się ustawiać? Czekaj, sobie przypnę tylko mikrofon. Oj, oj, oj. Kolejny dzień oczekiwania. Geneza ksywy łomot jeszcze, ciekawostka.
Yy, Geneza, który łomot wzięła się stąd, że po prostu jeździłem po zawodach strongman, startowałem z chłopakami, nie? I zawsze się odgrażałem, że będą łomot mieli na zawodach, nie? No i że dostaną, że, o, że nieważne, które miejsce zajmę, aby być przed tobą, przed kimś tam, nie? No i się okazywało niestety, że ten łomot ja dostawałem i już tak zostało, o, łomot przyjechał.
Okej, czyli nie od sprawiania, tylko od dostawania łomotu.
Dokładnie.
<laughs> Okej.
Czasami się zakładałem nawet o kebaba z kimś, no ale oczywiście przegrywałem i trzeba było ten. I tak zostało.
Czyli bardzo skromna osoba. Jeszcze raz, dzięki.
No, dzięki.
<laughs> Nie no, ta ksywa to jest rewelacyjna, naprawdę. Łomot. Persona, której nikomu nie muszę przedstawiać, pan Krzysztof. I kilka pytań do pana Krzysztofa w związku z zawodami się dzisiaj odbywającymi. Czy pan Krzysztof bierze dzisiaj udział?
No. Nie, dzisiaj nie będę brał. Dzisiaj wiem, że będą jakieś konkursy dla publiczności, to znaczy dla publiczności, dla was to jest zorganizowane na siłowni. No i jakieś zawody w siłowni na rękę będą. Tomek już jedzie, no wiesz, trochę by było tak nie fair, jak ja bym wyszedł i wam nagrody pozabierał.
Rzeczywiście to trochę inna kategoria, powiedzmy siły. Drugie pytanie, jak ocenia pan wyposażenie siłowni?
Zajebista. Powiem ci, byłem tutaj, jak Robert to otwierał, byliśmy tutaj Wielką Sobotę, to w porównaniu do tego, co teraz jest, no to jakbyś postawił Ferrari przy Polonezie, który wtedy był.
I jeszcze jedno pytanie, kto jest pana faworytem dzisiaj w konkursie? Kto wygra?
Na rękę nie wiem, kto z was jest najsilniejszy, bardzo ciężko mi to powiedzieć. A...
Na ławę? Na ławę jakiś faworyt?
Nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam chłopaków z Międzyrzeca, nie wiem, kto będzie startował, także nie wiem.
Okej, rozumiem. To ja jeszcze coś od siebie dołożę. Chciałbym pana bardzo serdecznie zaprosić, gdyby kiedyś pan był na Lubelszczyźnie, w okolicach Szczebrzeszyna, na Zetoro Gym.
No.
Na taką siłownię, przewija się pewnie często na TikToku, taka w garażu. Także
Wiesz co, mam TikToka, ale bardzo rzadko z tego korzystam. E, założyłem go, myślałem, że coś tam będę wstawiał, ale nie mam czasu. Także ja po TikTokach to jestem taki trochę mało obeznany, ale jak będę w pobliżu, nie ma sprawy, wpadnę.
trzymamy za słowo i dziękujemy za wywiad.
Dzięki.
Dzięki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Brawo dla niego.
Zawody są na prawą rękę, stół jest naszykowany na prawą rękę. Nie mierzymy, nie robimy czegoś takiego. Ja was ustawiam jako sędzia. Za moment rozpoczynamy. Najpierw poproszę czterech zawodników, słuchajcie, tutaj do mnie z kategorii do siedemdziesięciu sześciu kilogramów.
Głowa lekko wyżej. Odkręcamy nadgarstki. Prosto, prosto, centrum. Ready, go! Nie bawimy się, panowie.
Mocno, Michał.
Centrum, nadgarstki. Ready, go! Winner is... Dobra. Paleczki, do góry. Paleczki. Lekko centrum, panowie, nie nabijamy się jeszcze na luzie. Nadgarstek prostujemy. Tak, dobra, jeszcze raz. Centrum tą stronę. Centrum. Nadgarstek wyprostuj. Ready, go! Patrzymy na rękę, panowie, patrzymy na rękę.
Mocno, Michał. Trzymaj go, trzymaj go.
Stop. Winner.
Tak bym się ze... Brał.
Ale dobrze było.
Walczyłem, ale może na lewo.
Czy ja? Ja?
No, dobrze byłoby.
No tu się nie da nic skórać.
No nie.
Miejsce numer cztery, Kozior Michał. Zapraszam, ten lżejszy też nagrodzony. Z racji tego, że tego cięższego mieliśmy. Ty już nie masz wyboru, łap.
Dzięki.
I czekajcie, zrobimy foteczkę.
No dobra, jedziemy, nie? My już po zawodach w Real Gym, siłowni Konrada Karwata. Niestety nie udało się zgarnąć nic konkretnego, troszkę się posiłowaliśmy, troszkę powyciskaliśmy, było fajnie. Jakie są wnioski po zawodach? Nie wyciągnąłem żadnych wniosków, żadnych dogłębnych wniosków, ponieważ to były zawody for fun. Nie pojechaliśmy tam walczyć o Mistrzostwo Świata, tylko dobrze się bawić. Czy dobrze się bawiliśmy? Oczywiście, że tak. Wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie, a przede wszystkim wspaniała siłownia, co wszystko złączyło się w jedną spójną całość, czyli właśnie w to, że fajnie się bawiliśmy. Czy warto było pojechać kawałek drogi? Warto było pojechać. Dla osób z okolic Międzyrzecza Podlaskiego, bo dobrze powiedziałem? Międzyrzecza? Międzyrze, między, Międzyrzeca.
Międzyrzeca chyba. Międzyrzec.
Międzyrzeca. Międzyrzecza. Dla osób z okolic miejscowości Międzyrzec Podlaski polecam. Polecam siłownię z tego względu, że jest fajny nowy sprzęt, ławka zawodnicza, także można przetrenować ciało w każdej partii. Jest sala fitness, są również maszyny dla pań, także śmiało uderzajcie. Załatwię rabat, <laughs> żartuję, nie załatwię. Także dzięki za uwagę i do następnego. Nadawał dla Was jedyny w swoim rodzaju L.
Mielon.
Mielon. Salut. Ile to się jedzie? Bartek, ile to się jedzie? Ja już nie mogę, już jedziemy i jedziemy.
Dopiero wyjechaliśmy.
No weź. Ach.